Witajcie, moi kochani. W poprzednim filmie robiliśmy klopsiki. Dzisiaj zajmiemy się tymi dwoma warzywami, czyli będziemy robili leczo. I zamiast wykorzystać kiełbasę, wykorzystamy właśnie to. Zainteresowani, to zapraszam do kuchni. Potrzebujemy dwie dosyć spore cukinie, trzy papryki, najlepiej kolorowe, wtedy będzie to fajnie wyglądało, dwie dosyć spore cebule, również kolorowe. Nie mam ząbków czosnku, mam główki tak zwanego czosnku chińskiego. Potrzebujemy dwie albo dwa konkretne ząbki czosnku. Olej do podsmażenia. W oryginalnym przepisie, tak jak się u mnie w domu robiło, były pomidory z ogródka. No niestety w Irlandii trafić na słodkie, dobre pomidory jest ciężko, dlatego wykorzystam pomidory z puszki. 200 ml bulionu. I tak, dosyć spora łyżka papryki słodkiej, łyżka taka niepełna ze względu na to, że nie ma kiełbasy, papryki wędzonej, łyżeczka płaska gochugaru lub papryki ostrej, pieprz do smaku, łyżeczka taka prawie czubata soli i łyżka ziół prowansalskich. I tak jak mówiłem, wykorzystamy zamiast kiełbasy klopsiki z mięsa wieprzowego. Wszystkie warzywa już pokroiłem. Cukinia jest pokrojona na takie kawałki. Papryka tej wielkości paseczki. Czosnek w plasterki i cebulka w takie kawałki. Zanim przystąpię do smażenia, do bulionu dodaję wszystkie przyprawy za wyjątkiem soli i pieprzu. A następnie to wymieszam, żeby się ładnie rozpuścił. Na patelnię wlałem 5 łyżek oleju. Włączam kuchenkę. Chwilę odczekam, aż się lekko olej podgrzeje i dodam cebulkę. Będę ją delikatnie podsmażał, aż się zeszkli, wtedy dodam czosnek. Dodaję czosnek. Podsmażę to przez 3-4 minuty i dodam paprykę, a następnie przykryję i będę dusił przez 5 do 8 minut. Dodaję teraz całą cukinię i gdy zauważę, że lekko się zagotowała, wtedy dodam zarówno pomidory, jak i bulion.
Jak widzicie, cukinia już zmniejszyła swoją objętość. Dodaję pomidory. Oraz bulion wraz z przyprawami i w tej chwili już nie przykrywam i duszę do miękkości. Zapach, jaki w tej chwili czuć, jest po prostu nieziemski. Cukinia już jest prawie miękka, więc robimy test smaku samego sosu, czy dosolić, ewentualnie dodać pieprzu. Definitywnie trzeba troszeczkę soli, a jeżeli chodzi o ostrość, to jednak się powstrzymam. Gochu-garu robi dobrą robotę. I w tej chwili dodaję, bo klopsiki przecież już są ugotowane, więc dodam klopsiki na sam koniec i podgotuję to jeszcze przez 2-3 minuty. No i test smaku to są najważniejsze. To są te pulpeciki. Papryka i cukinia. Cukinia jest mięciutka, ale skórka jest fajnie, delikatnie chrupiąca. Pulpeciki przeszły sosem. Jest delikatnie pikantne, a papryka rozpływa się w ustach. Musicie spróbować. A ja się z wami dzisiaj żegnam. Trzymajcie się cieplutko do następnego filmiku. Cześć!